No wiecie co? Dobra, dzieci będą w tle drące się, trudno, bo dzisiaj mamy pierwszy dzień wiosny u mnie. Jest 10 stopni <laughs> i nie zamierzam zamykać okien, bo będę się cieszyć tą chwilą, ok? Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mam wolne. Rano byłam jeszcze u lekarza. Ostatnio mam passę właśnie taką profilaktyczną, ogarnianie lekarzy. Nigdy tego za bardzo nie miałam u siebie, a cieszę się właśnie, że teraz to jakoś wprowadzam i chciałabym regularnie po prostu się badać. Po drodze byłam jeszcze w Rossmannie, bo potrzebowaliśmy do domu jakichś tam podstawowych rzeczy typu kret i tak dalej. Ale mam rozgardiaż na głowie. Miałam dzisiaj pukanie uszu też, słuchajcie. I miałam to ostatni raz jako dziecko. Babka przykłada wam taki, nie wiem jak to się nazywa, to wygląda jak wątroba. <laughs> Takie coś pod ucho, płuczę wam to, to wam wypada, więc miałam przez chwilę mokre włosy i teraz właśnie wyglądam jak szogun. Kupiłam odżywkę, słyszałam, że te z Isany są dobre. Generalnie kończy mi się emolientowa. Nie zrobiłam researchu, bo już naprawdę mi się nie chciało w tym Rossmannie. Wydaje mi się, że to może być emolientowa, no bo tutaj jest z olejami. Ale pewności nie mam, zobaczymy. Także kupiłam odżywkę. Filtry do Daffy, bo mi się kończy już taka żywotność. No i byłam mega zaciekawiona, bo ostatnio się rozglądałam za masażerami do skóry głowy. Jak wiecie, ja stosuję wcierki i normalnie robiłam masaż palcami i to też jest ok. Ale chciałam spróbować właśnie typowo masażera. I oferta w Rossmannie jest teraz dosyć duża, tak mi się wydaje. Najbardziej popularna chyba jest takie grzebadełko, też Wam pokazywałam właśnie tam przebitkę, ale zobaczyłam, że to ma takie obrotowe kuleczki. No i zaczęłam się trochę zastanawiać i zaczęłam się też trochę martwić, bo boję się po prostu, że te włosy by mi się tam wkręcały w te kulki. Była też mega duża rozbieżność, bo niektóre były strasznie twarde, takie plastikowe, były też silikonowe i się zastanawiałam, bo też to jest popularna taka okrągła jakby kulka <laughs> z takimi wypustkami silikonowymi i to niby jest ok, można sobie tym masować, tylko że skoro to jest silikonowe, to też się martwiłam, że będą się plątać włosy. I było coś takiego, pierwszy raz to widziałam. Ja generalnie za Tangle Teezerami nie przypadam, bo na początku miały swoją chwałę, że tak powiem, ale potem się okazało, że nie są najlepsze jednak dla włosów. Ale znalazłam masażer, który mnie bardzo zaciekawił, bo był przeceniony bardzo. On normalnie kosztował 40 kilka złotych, a teraz jest za 18 w promocji do 15. Nie mogłam go otworzyć, więc teraz pierwszy raz to robię. Wygląda to w ten sposób. Jest na opakowaniu napisane, żeby tego nie używać właśnie do włosów, żeby nie rozczesywać tym włosów, tylko właśnie jest to przeznaczone do skóry głowy. Łatwe w użyciu, bla bla bla. Można stosować z szamponem. Ma też takie różne wypustki. Tutaj są gęstsze, tutaj są rzadsze. On jest plastikowy, Ale nie jest tak twardy jak reszta, jak sprawdzałam. Wydaje mi się, że będzie fajny. Ja to będę po prostu robić tym małe jakieś tam okrągłe kółeczka. Zobaczymy. 18 zł, myślę, że fajna cena w stosunku do 40 kilku. Także sprawdzimy. Ja nie mówię, że te inne są złe oczywiście, bo ich nie próbowałam. Tym bardziej, że mają ogólnie dobre opinie. Jak macie jakiś masażer, to dajcie mi znać. Szczególnie ten silikonowy, się zastanawiam nad nim, czy on Wam nie plącze włosów. I kupiłam jeszcze wkłady do golarki. Ja mam damską wersję tego Bika, właśnie z wymiennymi takimi ostrzami, wkładami. Ale zawsze męskie golarki lepiej mi się sprawdzały. Tamtą kupiłam, bo siostra mi poleciła. I się zastanawiam właśnie, czy to będzie kompatybilne z tą damską rączką. Zaraz sprawdzimy, bo jak nie będzie to pasować, to się trochę wkurzę. Pasuje. A w zasadzie, skoro jesteśmy już w temacie kosmetyków, to pokażę Wam też kilka rzeczy, które zużyłam. Czyli krem do twarzy z Basic Labu w wersji bogatej akurat. Ja miałam obie wersje, lekka i bogata konsystencja. Szczerze mówiąc, bardziej lubię tą lekką. Kupiłam bogatą, bo razem z Krzyśkiem mamy na zimę totalny susz na twarzy, szczególnie Krzysiek. On nie lubi bardzo lepkich produktów. Wydaje mi się, że to jakoś tam mu podpasowało i mam już drugi, który oboje używamy. Ja bardzo lubię ten krem, jest tani, a jest świetny. W temacie kremów wykończyłam też ceramidowy krem z Basic Labu. Tak on wygląda. Wszystko kupiłam sama, ja nie mam żadnej współpracy z Basic Labem, żeby nie było. Do cna po prostu to jest wykończone, pompka nie działa. Uwielbiam ten krem. To jest bogata też konsystencja. Kupiłam go w zestawie chyba retinolowym, tak mi się wydaje. Na długo mi starczył, bardzo fajnie właśnie nawilżał, nie zostawiał tłustej warstwy, skóra była bardzo taka fajnie nawilżona. Natomiast na razie do niego nie wróciłam, bo zaczęłam krem z Bielendy, też ceramidowy, ale moim zdaniem ten jest lepszy. Zużyłam też drugie opakowanie SPF-a, też z Basic Labu. Jak widzicie, tego jest dużo, ale ja naprawdę lubię Basic Lab, uwielbiam. Nie jest to jakaś tania marka, ale uważam, że za te wszystkie składniki, na to jak ona działa, to też nie jest jakoś super drogo. To jest 50, właśnie drugie zużyte opakowanie, dzisiaj dosłownie. Dzisiaj ostatni raz je używałam. Wow! <laughs> Okej. Też nic już, jak widać, nie ma. To jest lekka konsystencja, bogatej nie próbowałam, bo ta się u mnie świetnie sprawdza. Ja mam cerę mieszaną i właśnie dzisiaj zaczęłam kolejne opakowanie, trzecie. Muszę też zrobić zamówienie na następne, bo uwielbiam ten produkt. Zaczęłam stosować regularnie SPF 50, z czego mega się cieszę i zamierzam kontynuować oczywiście te pasy. Jak macie mi do polecenia jakieś fajne SPF-y 50 dla właśnie cery tłustej, mieszanej, no bo teraz też się zaczyna wiosna, lato i chciałabym bardziej jakąś lekką konsystencję, to dajcie mi koniecznie znać, bo chętnie przetestuję. Z Basic Laba to będzie wszystko. Kurde, jakieś dzieci mi się tutaj drą. Zużyłam też żel taki wielki z CeraVe, on jest do skóry tłustej, mieszanej. No wiecie co? Dobra, dzieci będą w tle drące się, trudno, bo dzisiaj mamy pierwszy dzień wiosny u mnie. Jest 10 stopni <laughs> i nie zamierzam zamykać okien, bo będę się cieszyć tą chwilą, ok? Ogromny produkt, świetny, bardzo fajnie mi się sprawdził. Na początku troszeczkę mnie wysuszał, trochę mnie piekł w twarz, bo on jest też z niacynamidem. Wydaje mi się, że na początku bardzo to odczuwałam, Z czasem w ogóle nie czułam żadnego pieczenia, fajnie właśnie oczyszczał jako drugi etap w oczyszczaniu twarzy. Teraz się przerzuciłam na ten produkt, olejek do mycia twarzy. Na razie, jak widzicie, niewiele zużyłam, bo dosłownie używam go gdzieś od tygodnia. Póki co spoko, zobaczymy, co będzie dalej. Odżywka do rzęs z Long for Lashes, wróciłam do niej, tą wykończyłam, zaczęłam kolejną. Teraz mam takie rzęsy na pograniczu długie, krótkie, <laughs> dosłownie. Mam takie, o tutaj dziury, a tutaj są długie, więc mam nadzieję, że tam mi wyrosną, gdzie potrzeba. <laughs> Nowe. Zużyłam też Revlon Color Stay 150 Buff. To jest podkład, którego używam od kiedy pamiętam. Myślę, że zaczęłam w gimnazjum. Drogie dzieci, bardzo proszę. Zaczęłam kolejny, ja go również uwielbiam. I ostatnia rzecz zużyta, czyli produkt termoochronny z Tresemmé. Koszmar, naprawdę koszmar. Potem w ogóle możecie się zabić <laughs> tam, gdzie psikaliście, bo jest tak śliska podłoga. Mieliśmy tutaj lodowisko, Krzysiek tutaj mówi, Boże, jak tutaj jest ślisko, o co chodzi, bo prawie się też wyrżnął, ja to samo i to było właśnie przez to. Ale ogólnie nie polecam, bo potem są bardzo spuszczone włosy, są tępe i właśnie takie jakbyście, nie wiem, nałożyli na nie jakiś miód po umyciu, więc no nie, niekoniecznie. Trochę się nagadałam. Zrobiłam też sobie taką dzisiaj listę rzeczy, którą chcę zrobić. Na pewno będę myć pędzle, bo już trzeba je umyć. Będę wstawiać pranie. Wpłaciłam kasę do bankomatu, więc to mogę skreślić. U laryngologa też byłam. A, dzisiaj wieczorem mam jeszcze spotkanie w pracy, ale to jest na 20:30, także na luzie. I wiecie co, ja też zawsze ubieram się na czarno. A teraz poczułam wiosnę i czuję, że <laughs> mogę jakiś akcent jasny chociaż wprowadzić. I mam bardzo dużo jasnych jeansów. Kiedyś bardzo dużo chodziłam do lumpeksów i kupiłam od groma jeansów jasnych, których nigdy praktycznie nie założyłam. I one były w takim różnym, dziwnym fasonie. Albo były za długie, albo były jakieś za szerokie i zawsze sobie kupowałam i mówiłam, dobra, zrobię to u krawcowej. Kupiłam kolejne, zrobię to u krawcowej. No i się nazbierało około, nie wiem, 15 par i pamiętam, że jakieś półtora roku temu, hurtem, 2 lata temu, poszłam hurtem rzeczywiście do krawcowej, wydałam 350 zł <laughs> i wszystkie albo zwęziłam, albo właśnie jeszcze skróciłam. Wydałam generalnie kupę hajsu na to i nadal w nich nie chodzę. I w tym roku chcę, kurde, to zmienić. Nie będę chodzić cały czas na czarno, będę wplatać oczywiście te czarne jakieś tam rzeczy, bo po prostu je lubię, ale nie będę full black. I dzisiaj na przykład założyłam już jeansy, one również są z lumpa, w ogóle dorwałam Levisy, chyba to są, tak, za 2 złote. One mają trochę taką luźniejszą, powiedzmy, tą nogawkę. I one też zostały przeze mnie przerobione na prosto, bo były bardzo długie. No ale tak, dzisiaj zaczynam i będę chodzić w jasnych jeansach. I kolejny dla mnie temat taki do przemyślenia, czyli kurczę, muszę kupić lustro, bo nie mam lustra. Ostatnio Wam pokazywałam koszulkę, którą kupiłam we vlogu, muszę sobie zrobić kawę. I przeglądałam się w balkonie. Nie jest to najbardziej wygodne i najbardziej komfortowe.
Poza tym wydaje mi się, że ciężej jest też kontrolować to, jak wyglądacie, czy tyjecie, czy chudniecie, a teraz jak wiecie liczę kalorie i chciałabym jednak widzieć jakieś tam efekty, a po prostu ja siebie nie widzę. Nie wiem, jak wyglądam. Mam jedno lustro w łazience, które jest tak, wiecie, normalnie jak jest w łazience, powiedzmy, że ono jest, nie wiem, widzę się może dotąd, a chciałabym siebie widzieć całą, także też na pewno chcę kupić jakieś takie duże, stojące może lustro. Wracam do tego makaronu, penne konjac, <laughs> kurna, nie wiem. Ale on jest dostępny w Biedronce i on ma w 100 gramach 14 kalorii, czyli na całe opakowanie 28. Ja wcześniej go tylko właśnie tak jak na opakowaniu chwilę podgotowywałam, 2 minuty i dodawałam do dania, ale słyszałam, że najlepiej on się sprawdza właśnie chwilę podsmażony, jako po prostu wyjęty i odcedzony, wypłukany na patelni, żeby go chwilę podsmażyć. Zobaczymy. Generalnie mi ten smak ogólnie nie przeszkadza. Słyszałam, że wiele osób brzydzi się tą konsystencją. Ja ten uważam, że jest całkiem ok. Zjem go z tuńczykiem, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, z odrobiną musztardy, bo <laughs> uwielbiam takie połączenie z przyprawami. Słuchajcie, to będzie dobre. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale to jest niskokaloryczne, fajnie białkowo wychodzi i jest dla mnie super smaczne. Tak się prezentuje moje danie. Całe to danie ma 276 kalorii. Dobra, spróbujemy. Zarąbiście. Witajcie w podróży w czasie. Stoicie na butelce z wodą, także mam nadzieję, że się nie wyrąbiecie. Jest 23 marca, jest tydzień później, w zeszłym tygodniu nic nie nagrywałam, nic też nie wpadło na kanał, ale miałam teraz we wtorek zabieg na stopę i po prostu jestem uziemiona na chacie. Teraz 3 tygodnie mam ograniczyć chodzenie, w ogóle nie wychodzę z domu, bo mam szwy na palcu. Poza bólem <laughs> to się dobrze w zasadzie składa, bo chcę na pewno ogarnąć tutaj w mieszkaniu, a teraz będzie na to najlepszy czas, popróbuję jakieś tam przepisy, także na pewno będą odcinki z serii Clean With Me. Za pół godziny mam spotkanie z moją psychoterapeutką online, no bo nie wychodzę z chaty, na Skype'ie. Nie mam pojęcia, jakim cudem Skype jest u mnie na laptopie, bo ja ogólnie nigdy z niego nie korzystałam, ale jest, także zaraz muszę to obczaić, bo w sumie za 25 minut już będzie to spotkanie. Mama mojego chłopaka jeszcze mi pożyczyła książkę z przepisami z jadłonomii.
No, mega <laughs> sławna książka, ja jej wcześniej nigdy nie miałam, także jakieś tam przepisy też na pewno będę chciała wypróbować. Teraz ostatnie 2 dni nie myłam włosów i dzisiaj użyłam peelingu do skóry głowy i się czuję tak dobrze, w końcu świeżo. Skończyłam. I oczywiście płakałam, Boże, kiedy to w końcu <laughs> się unormuje. Nie mogę się doczekać momentu, aż w końcu <laughs> będę w stanie przejść przez całą psychoterapię, spotkania i nie ryczeć, bo po prostu mnie to denerwuje. Nie wiem, czy też tak macie, że chcecie coś powiedzieć. Ja mam w głowie dokładnie to, co chcę na przykład powiedzieć, albo jaki mam pogląd na coś, a po prostu ciało reaguje jak galaretka <laughs> i łzy lecą. Wy po prostu jesteście tacy p, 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 że chcecie coś tam powiedzieć, ale no nie wychodzi, bo macie jakąś gulę w gardle albo po prostu wam lecą łzy i nie wiem. Mega mnie to denerwuje <laughs> w sobie. Z drugiej strony, no co? To są jakieś silne emocje i trzeba jakoś pomóc im wyjść. Tylko szkoda, że to nie wychodzi później, po tym jak chce się coś powiedzieć. No nic, zmieniłam opatrunek na stopę pierwszy raz od zabiegu, bo 48 godzin trzeba było czekać i było to obrzydliwe. Ja mam ogólnie wysoki próg bólu, nie brzydzą mnie raczej takie rzeczy, <laughs> ale to było wyjątkowo ciekawe doświadczenie. Jest 15 zaraz, ja będę robić obiad dla Krzyśka, dlatego że liczę kalorie, a siedzę w domu i nie mogę wychodzić na zewnątrz. Obniżyłam sobie moją kalorykę. Nie wiem, czy to będzie dla mnie wystarczające, dałam sobie 1400 kalorii. Wydaje się mało, zobaczymy, czy będę głodna, czy nie. Najwyżej sobie dołożę do 1500, natomiast no tak jak mówię, ja teraz jestem w stanie spoczynku na 3 tygodnie. Więc ugotuję jemu obiad, zażyczył sobie chili con carne, zrobił zakupy, więc mam nadzieję, że długo nie będę stać, bo mnie ten palec boli. A sobie będę po prostu robić bieżące obiady na co dzień, bo będzie mi łatwiej obliczyć kalorie. Krzysiek mi też kupił warzywka, więc mam taką nadzieję, że będę jadła głównie bowle, takie ładne, kolorowe i zdrowe i właśnie niskokaloryczne, także zobaczymy, jak mi wyjdzie. Kończy mi się pranie, więc zaraz rozwieszę i zabieram się za chili con carne. Podsmażam właśnie cebulkę. Ja generalnie lubię sobie przygotować wszystkie składniki wcześniej, bo jest czyściej.
Tak to wygląda. No a ten wielki gar to jest <laughs> naprawdę duża porcja, także Krzysiek, będziesz jadł 30 lat to danie. Wydaje mi się, że jest ostre, bo tak jak widzieliście, tu jest papryczka chili, dodałam jeszcze tę wodę z marynowanych chili. Teraz na malutkim ogniu niech to mi się wszystko ładnie podgotuje, zmięknie i będzie super. Dobra, a ja zabieram się za swój obiad. Tak zwany bowl na płasko dzisiaj. Wiem, pięknie wygląda. Soczewica, kalafior, fasolka szparagowa, dwa jajka, mam mega jakąś ochotę na jajka. I mintaj. 661 kalorii, tak to wygląda. Na dzisiaj to będzie tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, żeby być na bieżąco, szczególnie teraz, kiedy będzie właśnie więcej tych filmów. I trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.